Praca, moc, siła, masa. Jedno wrogiem drugiego. STI, jak zawsze STI. 2006, silnik budowany półtora roku temu. Na oryginalnym intercoolerze. Na innym kolektorze, na wydechu ze sportowym katalizatorem. Bez frykasów. Chłodnica oleju, chłodnica wody. Pięta achillesowa, ten górny mały intercooler, dolot Perrina, TD05 18G, kolektor Perrina, większe wtryskiwacze. No, pięta achillesowa to jest ten nasz niestety intercooler. Trzeba bardzo pilnować doładowanie. No i on będzie się grzał w momencie, kiedy samochód będzie dostawał łupnia przez dłuższy czas. Samochód był na sprawdzeniu i samochód był strojony, jak było bardzo, bardzo gorąco. Był jakiś taki dzień. No i teraz jest sprawdzenie, jak jest trochę chłodniej. De facto była mała nieszczelność, poprawiona jest zestrojone EFR, jeszcze mapę paliwa, w sumie 4 rekalibracje. Żeby to było w miarę poprawne, zyskaliśmy, ile to jest, 18 koni, moment obrotowy został ten sam, ciut szybciej się wkręca, ale to są no tam 200, tam 150 obrotów, ale to jest przy niższym zapłonie, przy niższym doładowaniu taka kalibracja, żeby ten samochód mógł sobie lepiej oddychać. 300, po 308, 380 koni pomiary też były oczywiście, ale to jest takie stabilne 375, 377 raz za razem to generuje. Moim zdaniem jest to całkiem, całkiem sympatyczne jak na Hawka na pojedynczej fazie.